Dzień dobry, dla mnie będzie mojito?
Mojito dla świni jak znalazł.
Proszę pani, mówi się mojito.
No ja wiem chyba lepiej, bo do mojito to ja po ciuchy chodzę.
Oho, Grażyna Galerianka, tego mi było trzeba.
Już robimy.
Ale będzie bez limonki, bo ja mam uczulenie.
A ja mam uczulenie na ludzi.
No dobrze.
No i bez cukru, bo ja na diecie zaraz jestem.
Kurwa, psychiatra mi nie uwierzy.
Nie ma problemu.
A po mięcie mnie brzuch boli, proszę bez mięty.
A zęby myjesz pastą o jakim smaku? Gówna?
Jak sobie pani życzy?
Ale co pan robi? Ja autem jestem, proszę bez alkoholu.
Ale ja to dla siebie leję, bo już nie mogę wytrzymać twojego pierdolenia.
Naturalnie.
Ale bez lodu, bo ja teraz chora jestem, przeziębiona, gardło boli.
Brzmi jak teleporada z NFZ-u.
Panie, po wodzie gazowanej to mi się odbijać będzie. Nie, poproszę bez wody.
2 miliony lat ewolucji i ludzie się wody boją.
To będzie 35 zł.
Ale za co? Przecież to jest puste.
Przecież sama to zamówiłaś, szma.
Nie, proszę pani, to jest mojito bez limonki, bez mięty, bez cukru, bez alkoholu, bez wody gazowanej i bez lodu.
No to
Proszę.